Raz, dwa. Tak, moi drodzy, gromadzimy się tu razu na scenę, zajmują miejsca. Będziemy rozpoczynać. Pierwsze miejsce Zofia Młynarczyk.
Kup ma 4 medale złote. Yo!
Teraz za konkurencję skok w dal, grupa średnia dziewczyn. Trzecie miejsce dla Angeliny Grzędziak.
Ja nie idę, no idź sobie się.
Bieg krótki, drugie miejsce Wiktor Brożek. Pierwsze miejsce znany nam wszystkim Mateusz Gaj.
Drugie. Dobrze. Siema.
Teraz bieg krótki, grupa najstarsza dziewcząt. Trzecie miejsce Kamila Myszka. Wiktoria Syderz. Dzisiaj w pełnym umundurowaniu. Tak. Misiu, może chciałbyś zdjęcie? O, do góry. O, ekstra. Drugie miejsce Mateusz Mieszczanin. Przepraszamy, ale okulary słabe. Teraz przechodzimy do kolejnej konkurencji. Chce Julia Pacek. Drugie miejsce Amelia Kuwałek.
Arek. No fajnie było, była zabawa, no były rozrywki, no. Była piłka, wszystko, no.
Pobłogosław Panie z wysokiego nieba, na tym stole nie zabrakło chleba.
Jak spędzaliście czas tutaj?
Super, dobrze! Dobrze!
Skąd jesteście?
Z Poznania! Poznań Wildo! Poznań Wildo!
My jesteśmy z Woli Duchackiej, z Krakowa.
Cztery medale! Cztery, cztery!
My przez te kilka dni staraliśmy się uczciwie rywalizować z innymi parafiami zmartwychwstańców z całej Polski, uczciwie. I jak widać, całkiem nieźle nam poszło chociażby w lekkoatletyce. W rozgrywkach drużynowych też mamy puchar jeden, pierwsze miejsce koszykówka w grupie średniej.
Koszykówka. Grupa średnia.
Więc myślę, że udało nam się w tym roku trochę wygrać.
Puchary zostały wręczone. Ojciec wikariusz prowincjalny, ojciec Mariusz Mazur dokonał tego uroczyście tutaj na scenie przed budowlanką. Te wszystkie dyscypliny sportowe, o których mówiliśmy, już rozdzielone nagrody. Teraz młodzi jedzą sobie obiadek już tak na drogę i za chwilę będą wyruszać do swoich miejscowości. Ostatni dzień, słoneczko wyszło wreszcie, rozgrzewa nas i to chyba też pokazuje też naszego ducha takiego wewnętrznego, którym zostaliśmy uzbrojeni przez te dni. Zmagania nie tylko z pogodą, nie tylko z wiatrem, który wczoraj był mocny, ale też między sobą młodych. Nie każdy jest usatysfakcjonowany, bo nie każdy znalazł się na podium, ale wszyscy, myślę, są szczęśliwi. Wczorajszy dzień bardzo fajny, bardzo przyjemny. Spotkanie z księdzem biskupem Arkadiuszem Okrojem, który dokonał promocji nowych ceremoniarzy w naszej świątyni, przewodniczył mszy świętej, a także przyszedł tutaj na plac przed budowlankę, gdzie miał miejsce grill i z nami spożył kolację, a następnie zachęcił nas, zaprosił do tego, byśmy się jeszcze pobawili wspólnotowo. Więc na scenę wstąpił DJ Marek, który zapewnił nam świetną dyskotekę. Bawiliśmy się prawie do ciszy nocnej. I to było to 28. spotkanie Mini Emaus w Kościerzynie. Gdzie się spotkamy za rok? Jeszcze nie wiem, ale rzecz, która chyba mnie najbardziej zachwyca, to oświadczenie młodych z Kościerzyny, którzy mówią, że w przyszłym roku są gotowi pomagać w przygotowaniu tego spotkania. A więc kochane Kaszuby moje, moi Kaszubi, moi byli parafianie, młodzieży moja kochana, jesteście cudowni. I za kilka lat, mam nadzieję, wracamy do Kościerzyny z kolejną edycją Mini Emaus. A tymczasem pozdrawiam Was, przytulam Was do mojego serca. Jestem Wam bardzo wdzięczny. Tym wszystkim firmom, wszystkim osobom, które dołożyły starań, by to spotkanie mogło zaistnieć, miało miejsce. Gdzieś na naszych mediach facebookowych, YouTubie będziemy informować, jakie to firmy, jakie osoby, ale tutaj nie wymieniając z imienia, z nazwiska, z nazwy firmy, jeszcze raz chylę przed Wami czoło. Jesteście cudowni. Naprawdę Kościerzyna jest naprawdę sercem Kaszub. Pozdrawiam, szczęść Boże.